Hej, cześć w następnym filmie, w tym filmie energia wiosenna, ponieważ dzisiaj przychodzę do Was z układem tanecznym, w którym jest energia wiosenna. I idziemy tą energię poprzez ten układ taneczny. Ten układ taneczny pojawi się w miesiącu kwiecień. Dodam jeszcze, że ten układ taneczny jest bardzo fajny, bardzo łatwy, ponieważ tam są bardzo łatwe kroki, ruchy. Dzisiaj Wam pokażę te ruchy, kroki i Was tego nauczę. Was nauczę tych kroków, ruchów. Także, yy, także potańczymy sobie. To będzie do muzyki. Yy, także co? Także tak. Yy, także, także jeśli się spodobał taki układ, czy też przypadł do gustu, to dajcie znać w komentarzu. Yy, także co? To co? Ruszamy z, z tymi ruchami, krokami, jak to zwał, to zwał. Dobra. Więc pierwszym takim ruchem, bardzo łatwym, yy, no, bardzo łatwym i też bardzo fajnym, mamy taki ruch hop, hop, hop. Tylko uginamy nogę do tutaj, tutaj, czyli będzie cztery litery. <laughs> Tylko ręce na biodra, hop, hop, hop. Teraz dołączasz do mnie i robimy razem. Tylko uginasz. Hop, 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 hop. To jest pierwszy ruch, ok. Mamy to. Mam nadzieję, że to mamy. I idziemy teraz uginać do przodu. Było hop. Teraz do przodu. Hop, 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 hop. Jakbyśmy wszystko burza, nie wiem.
Hop, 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 hop i hop. No dobra. Każdy ma? Mam nadzieję, że każdy ma. Czyli połączymy te dwa ruchy, czyli tył i przód. Super. Mamy już dwa ruchy zrobione, czyli jest tył. Bardzo łatwo. I będziemy hop, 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 przez kałużę. Dobra. Wracam na pierwsze nogi, ponieważ będziemy robić yy, inny, nowy ruch, który się pojawi w tym układzie, a mianowicie, a mianowicie taki ruch, ok, ok, czyli uginamy tył i hop, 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 hop. Po prostu uginamy tył, dajemy ręce górę. To każdy ma. Jeszcze raz. Uginamy, tak? Czyli się ręce do góry. Czyli hop, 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 hop. Na razie tylko machamy rękami, abyśmy, nie wiem, yy, machali do kogoś dwoma rękami. Dobra. Hop, tak? I to samo z przodu.
Czyli łączymy te dwa ruchy. Hop, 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 hop. Tak? Mamy to. Jeszcze raz. Hop, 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 hop. Przód. Super. Mamy już cztery ruchy zrobione. Czyli ręce na biodra, hop, hop. Od początku. Uginamy, uginamy przód. To są bardzo łatwe ruchy. Dobra. Teraz hop, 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 hop i przód. To myślę, że będziemy robić do rytmu. Nie będzie takie męczące. Więc, yy, więc do rytmu yy, będzie, tak? Yy, teraz, żeby wszystko odpoczęło, w tym momencie robimy taki step touch. Jeden, dwa. Hop, hop. Dostawiasz nogę, dostawiasz, hop, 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 hop. Do boku tylko takie dwa kroki. Możesz dodać ręce na biodra i hop, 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 hop. I już to umiesz. Tak, to dostawiamy. Bardzo łatwe. Tak. Rozluźniamy nogi przy okazji. I będzie do rytmu, do muzyki, tak? Hop. Już, już luźno.
Czyli w tempie. Mamy to? Wiesz, że to mamy. Dobra. Teraz będą ręce. Nowy ruch. Czyli, czyli e, hop, ręce do te obie do przodu. I teraz tak. Odchylamy jedną, no tak z boku wam pokażę. Odchylamy jedną rękę. Zostawiamy. Jeszcze raz. I druga ręka to samo. Hop, hop. Dobra. To jeszcze raz. Hop, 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 hop. Druga ręka. Hop, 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 hop. To, czyli wykonujemy tak jak było z nogami do boku. Raz, dwa, raz, dwa. To samo z rękami. Hop, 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 hop. Też bardzo łatwe. Spróbujcie. Dostawiamy rękę do tej, której, którą tutaj mamy, tak? Czyli tak jak było dwa razy. To samo jest tutaj, tak? I wszyscy się jeszcze raz. Wszyscy to już mamy, tak? Dobra. Teraz, jak już mamy tak, ręce, to odwracamy jak w makarenie. Tak. Teraz tańcujemy. <laughs> Teraz robimy taki ruch, jak w taniec makarena. Dobra. Czyli hop, odwracamy, odwracamy. Hop, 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 hop. Yy, powoli. Hop. Jedna, druga. Odwracamy, odwracamy. Jeszcze raz. Hop, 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 hop. Dobra. Hop, hop, hop. Obie muszą mieć tak.
Hop, hop. Mhm. Już wszyscy mamy. Teraz, żeby rozluźnić ręce. Hop. Koło. Dobra. No, to jest cały, tak. To jest cały układ. Yy, ale, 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 ale. Jak? Ale, ale, ale. Do tego. Ale już, ale jeszcze nie cały. Ponieważ to jest nasza pierwsza część. Druga część jest taka sama, tylko że mamy, mamy to, to klaśnij, klaśnij, klaśnij. Jesteśmy na imprezie, dobra. I do przodu. Przybijamy energię wiosny. Dobra? Dobra. <laughs> To co, powtarzamy. To sklejamy całość. Zaczynamy od, u, u, zaczynamy od ugięcia. Hop, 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 hop. Bardzo łatwo i do przodu. I na imprezę już. <laughs> Można mu- muzykę na full włączyć. I góra, i góra. Hop. Impreza. I do przodu. Pamiętamy, co było dalej? Step touch. Tylko do boku dwa razy.
Przesuwamy, przesuwamy. Teraz ręce hop, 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 hop. Tak. Odkręcamy. Hop, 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 hop i hop, i hop. Przebijamy. I przód. Tak, tak. Już zawsze, no już z tym klaśnięciem pozostać. Czyli za trudno, to bez klaśnięcia i ręce. Tak, odkręcamy i hop, i hop. I to jest wszystko. Mam nadzieję, że yy, układ się spodobał, yy, że i myślę, że was nauczyłam tego układu ruchów, kroków tego układu. Yy, napiszcie w komentarzu, jak się spodobało. Dajcie znać też łapkami do góry, subskrypcją. Możecie mnie zaobserwować na Instagramie oraz TikToku. E, A za tydzień już film na święta wielkanocne. Także obserwujcie ten kanał i widzimy się za tydzień w sobotę na filmie na Wielkanoc. To co? Widzimy się za tydzień. Cześć! Piątka!